Dzień dobry Polsko, dzień dobry z Saigonu. Śmieję się, bo wiecie co? Natrafiliśmy do dzielnicy pokojów na godzinę. My co prawda za godzinę mamy dopiero ten y, nasz y, co, wyjazd.
Autobus.
Autobus, busik. No tutaj za godzinkę dwieście tysięcy, za dwie godzinki dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj również następne hotele na godziny. No wiecie, jak człowiek po robocie zmęczony, to na godzinkę może się walnąć.
Ale jaka różnica
sześćdziesiąt, a tam było dwieście.
dwieście, no.
No to duża, o kurde. To rzeczywiście różnica w cenie.
To ma to dwa dolary, nie? Troszeczkę więcej niż dwa dolary, czyli osiem, to osiem złotych za godzinę.
<laughs> No jakby chciał z żoną poleżeć sobie godzinkę gdzieś, <laughs> niekoniecznie na ulicy, no to można właśnie w takim miejscu. Fajne, co? Dobra, wiecie co, my tu skręcamy w prawo i zaraz będziemy na miejscu. Gdzieś tutaj jest nasze biuro <laughs> właśnie na godziny, <laughs> gdzie odjeżdża nasz busik. Ale to wszystko zobaczycie w naszych filmach. Zapraszamy na kanał YouTube'owy. A dzisiaj wpada naprawdę bardzo fajny film z super wieżowca.